Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Rhobara II.
To intro z narracją Tomasza Marzeckiego do gry Gothic, czyli mojej ulubionej gry RPG, która kiedykolwiek powstała. Odpowiedzialne za nią małe studio z Niemiec, Pirahnia Bytes, niestety w tym roku ogłosiło zakończenie działalności. Ale spuścizna, którą po sobie zostawili w świecie gamingu, zostanie już z nami na zawsze. A tutaj mam oryginał premierowego wydania niemieckiego. Niech za popularność gier z tej serii posłużą niedawne porty dwóch pierwszych części na Switcha. Takie o właśnie. Czy zapowiedziany na rok 2025 remake pierwszej części. Dodatkowo społeczność wokół tych gier jest również żywa, czego przykładem służą modyfikacje wydane przez samych graczy, jak choćby Kroniki Myrtany, określane często mianem modu dekady. To, co twórcom udało się uchwycić w pierwszej części gry, to z pewnością niepowtarzalny klimat brutalnego więzienia pełnego różnorakich przestępców, bandytów i bestii oraz unikalna w świecie gier wizja żyjącego świata, gdzie motywacje napotkanych postaci, jak również powiązania pomiędzy osadami ludzkimi w grze zwanych obozami, zostały gruntownie przemyślane do tego stopnia, że powstają całe analizy socjologiczne mechanizmów w poszczególnych ugrupowaniach i sposobami radzenia sobie w sytuacji beznadziejnej, czyli dożywocia w miejscu mrocznym i niebezpiecznym. W kolonii, bo tak nazwano owe więzienie, znajdują się trzy obozy. Stary obóz, mający pod kontrolą kopalnię, wydobywa magiczną rudę, aby wymienić ją później z królem na najprzeróżniejsze towary. Próżno tu szukać myśliwych czy rolników, gdyż jedzenie i ubrania pochodzą z wymiany. Całość gospodarki skupiona jest na wydobyciu surowca. Struktura organizacyjna w obozie przypomina oligarchię i klasyczną piramidę, gdzie na szczycie kilku magnatów czerpie największe korzyści i wiedzie dostatne życie. Następnie pod nimi znajdują się strażnicy pilnujący kopaczy, górników wydobywających magiczną rudę. Niżej są cienie zajmujący się handlem czy innymi zleceniami, a na samym dnie znajdują się kopacze, otrzymującym za swoją pracę tyle, żeby nie umrzeć, ale na tyle mało, że aby przetrwać, muszą do pracy w kopalni wracać.
Jest też nowy obóz, skupiony wokół magów wody, jednych z twórców bariery. Ich celem i motywacją jest wydostanie się z kolonii. Pod swoim przywództwem również wydobywają rudę, ale w przeciwieństwie do starego obozu swoją rudę gromadzą, aby użyć jej do wysadzenia bariery. Wydobycia pilnują najemnicy zatrudnieni przez magów. Jako że nie prowadzą wymiany z królem, to jedzenie pozyskują myśliwi, a na polach rośnie ryż, z którego później jest produkowany alkohol. Inne towary pochodzą z okradania konwojów starego obozu, przez to sytuacja między nimi jest bardzo napięta. Obóz daje swoim członkom bardzo dużo swobody, a konflikty między członkami rozwiązywane są często pomiędzy nimi. Jest jeszcze obóz sekty na bagnie, gdzie zwiedzeni wizjami zesłanymi przez nieznane dotąd bóstwo Śniącego, założyli siedlisko na bagnie przy ruinach starej świątyni. Swoją gospodarkę oparli na wytwarzaniu narkotyku o nazwie bagienne ziele, które jest używane przez nich samych podczas odprawiania rytuałów, po których mają wizję. Całą nadprodukcję wymieniają zarówno ze starym, jak i nowym obozem, dzięki czemu mogą pozyskać niezbędne im do życia towary. To, co w grze urzekło mnie najbardziej, to mimo z góry narzuconego bohatera bardzo duża swoboda zarówno w poruszaniu się po mapie, jak również w sposobie wykonywania zadań. Aby zobrazować, posłużę się przykładem zadania o nazwie Test Zaufania, w którym to jesteśmy wysłani przez naszego opiekuna ze starego obozu, Diego, do starej kopalni, aby od zarządcy kopalni Jana odebrać listę z informacjami o wymaganym zaopatrzeniu. Możemy trafić tam sami lub zdobyć mapę do kopalni od kartografa Grahama. Za mapę możemy zapłacić lub prowadząc odpowiednio dialogi zastraszyć go i uzyskać ją zupełnie za darmo.
Przysyła mnie Diego.
Po otrzymaniu listy od Jana możemy ją po prostu zwrócić zleceniodawcy lub zdecydować się zdradzić zaufanie starego obozu i przekazać ją Laresowi, szefowi szkodników w nowym obozie, którzy znajdują się w nieprzyjacielskich relacjach ze starym obozem.
Mam odebrać listę. Przy sobie listę zamówień dla starej kopalni. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Lares, wykorzystując sytuację, dopisuje do listy dodatkowe zasoby, a następnie planuje napaść na konwój ze swoim zamówieniem.
Pokaż. Rzeczywiście. Wiesz, co z nią teraz zrobimy?
Listę z naniesionymi poprawkami zanosimy z powrotem do Diego, czym punktujemy mocno u Laresa.
Dopiszemy parę rzeczy, a ty zaniesiesz ją do starego obozu. A jak już dostarczą wszystko do kopalni, obrabujemy ich ze wszystkiego.
No i te fabularne zwroty akcji.
To nie zajmie wiele.
Dla zobrazowania wyobraźcie sobie, że robicie sobie kanapkę.
Masz tu listę.
Sielska atmosfera, wszystko idzie w porządku. Wtem nagle potykacie się. Kanapka leci do góry. I dzieje się totalny chaos. Pies skacze, kanapka zjedzona, wy jesteście głodni i smutni.
Hej, bądź cicho.
Mniej więcej tak się czułem w momencie odkrycia jednego z największych fabularnych zwrotów akcji w grze, czyli słynnego już czwartego rozdziału, kiedy to okazuje się, że tracimy dostęp do starego obozu, do największego z obozów w grze.
Cześć. Co ma znaczyć ta cała zabawa na powalenie? Nic nie słyszałeś? O czym? O zawaleniu się starej kopalni, zamordowaniu magów ognia i planach ataku na wolną kopalnię? Co? O czym ty mówisz? Jak mogło dojść do zawalenia się kopalni?
Możecie sobie tylko wyobrazić moją reakcję na tę sytuację.
Jeden z kopaczy, któremu udało się uratować
Podsumowując, gra Gothic zapewnia unikalne doświadczenie klimatycznego, otwartego i żyjącego świata. Wiele późniejszych gier mocno czerpie z mechanik i pomysłów zaczerpniętych z tego tytułu, jak choćby polski Wiedźmin, do czego przyznali się sami twórcy. Jak wspomniał w wywiadzie Konrad Tomaszkiewicz, reżyser gry Wiedźmin 3 w wywiadzie dla AusGamers, jeśli pamiętasz grę Gothic, mamy trochę podejścia jak w Gothicu. Mamy strefy, które mają własne poziomy trudności, a w strefach mamy bardzo silne potwory, gdzie możesz znaleźć fajne rzeczy, jeśli je pokonasz, ale są naprawdę, naprawdę silne. Uważam, że jest to jedna z najważniejszych gier w swoim gatunku i już nie mogę się doczekać jej odświeżenia w remake'u, aby móc ponownie wcielić się w postać bezimiennego bohatera.